Siemka widzowie, witam w kolejnym odcinku z F1. Dzisiaj mamy Jeddah. Pogoda całkiem dopisuje. 10% szans na opady na torze na końcu wyścigu, ale raczej nam nie grożą. Z ulepszeń nie mamy za bardzo nic co teraz zrobić. Mamy 600 punkciorów, ale nie za bardzo co ulepszyć. Na razie bym nie szedł w wytrzymałość, bo no, jak widać jesteśmy całkiem wysoko. A musimy jeszcze podrasować napęd, szczególnie aerodynamikę, żeby móc walczyć z jakimkolwiek zespołem. Chcielibyśmy się znaleźć w aerodynamice gdzieś tak w środku. Także może się uda. Dopiero przed Australią będziemy mieli jakiekolwiek ulepszenia, które nam wejdą. Jak widzimy 30 marca, potem 4 kwietnia 3 wejdą. No, jak się uda. I potem będziemy coraz bliżej Haasa i Alfa Tauri. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak wygląda drzewko ulepszania. No stoimy w miejscu, ale wystrzelimy. Dam radę, dam radę. Jak wygląda zużycie części w bolidzie? No, całkiem nisko. Także ja sobie zrobię wszystkie sesje treningowe. Ja sobie zrobię sesje treningowe i widzimy się w kwalifikacjach. Także witam widzowie. Jesteśmy po treningu. Wszystko zrobiliśmy. I teraz tak. Czeka nas ulepszenie i potem kwalifikacje. Tak, tutaj to samo, ta sama gadanina co wczoraj. I teraz tak. Ulepszę chyba tą skrzynię biegów, jest za pół darmo. I w sumie tyle na ten moment. W sumie spodziewałem się trochę więcej. No dobra. Czas na kwalifikacje. Miałem bardzo dobre tempo na tych botach. Wydaje mi się, że na Jedach są po prostu trochę słabsze. Ewentualnie ciężej im utrzymać tempo. Ale no cóż, lepiej dla nas. Może się uda do Q3 dostać. Byłoby super, nie będę ukrywał. No i co? Mniej błędów niż wczoraj i będą punkty. To na pewno. Oj. Nie chciałbym właśnie odpaść na zasadzie uderzenia w coś, no to byłoby chyba najgorsze. No jak będzie jakiś problem z bolidem, to już nie mój problem. Znaczy no niby mój, ale wina zespołu. S? Dobra, i zaczynamy pierwsze okrążenie. No, było blisko, żebym tam pocałował tą ścianę.
Dobra, ale jest dobrze, jest dobrze. Fioletowy pierwszy sektor. Dobra, przekroczyłem granicę toru. Dobra, spróbujemy jeszcze jednego lapa zrobić w takim razie. Nie wiem, czy mi paliwa starczy. Fajnie by było. Dobra, jedziemy za Gaslim. Dobra, starczy paliwa. Cholerka, no. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz wjedziemy. No spokojnie. Może kwalifikacje takim problemem dla mnie są? Nie no. Powinienem dać radę. Dobra, hotlapa na chwilę wyłączę. Fajnie było tak zrobić to. Przejechać kółko, zrobić dobry czas, przejść do Q2.
You've only got 2 laps of fuel left.
Wiem, że mam tyle paliwa, ale i tak dzięki za info. Dobra, i jedziemy. Nie mogę tego skupścić, no. Tu trochę gorzej w ten pierwszy zakręt, znaczy w pierwszy, w trzeci. I spin. Not good, not good. Dobra, zmienię opony po prostu. Może powinienem trochę wolniej przejechać, znaczy trochę spokojniej, ale przez wolniej. W Q3 tylko tak przycisnę. No to też szkoda tak opon teraz zużywać, głupio. Dobra, dam radę. Wydaje mi się, że trochę też cięższym bolidem by się przyjemniej jechało. Ale to wszystko już na wyścigu wtedy.
Lekko przestrzelony pierwszy zakręt. Jest dwie dychy straty do tego, co miałem na unieważnionym lapie, a to jest bardzo dużo. Ale o wiele spokojniej. I też nadrobiliśmy trochę czasu, także nie jest źle. Oczywiście mogłoby być lepiej, ale już nie ma co wybrzydzać. No i od razu na zielono się świeci, elegancko. No zobaczymy, jaki czas wyciągniemy. 4 sekundy poprawy. I trochę słabe wyjście będzie. Chociaż nie jest najgorzej. Dobra, i tutaj do lewej trzeba. Jak najciaśniej. Piąte miejsce. 1.31 700. Dobra, wydaje mi się, że z tym czasem powinniśmy się dostać do Q2. Dobra. Sprawdzamy. I się udało. Jest dobrze. Także zaczynamy od razu Q2. Nie ma czasu do stracenia. I znowu na one shota próbujemy. No one shot raczej. Nowe opony. Jazda. We can do this. We can do this. Dobra. I wchodzimy w pierwszy zakręt. Teraz o wiele lepiej niż w Q1. Takie mam wrażenie.
O wiele lepiej. Elegancko. Lekki kontakt ze ścianą, ale to nie powinien być problem. Tutaj też, Jezu. Uff. Lekko przestrzelony zakręt, ale to nie będzie problem. Tylko nie zepsuć teraz ostatniego zakrętu i jesteśmy w domu. 1.31 300. 9 dziesiątych za Verstappenem. Nie będę chyba wyjeżdżał. Taki kinda cocky, ale wydaje mi się, że powinno być ok. Nie przegonią nas. No, nie powinni. Tak, także przeczekamy te 2-3 sekundy. Znaczy no 2-3 sekundy. Kilka sekund skipowania czasu i zobaczymy. I dostaliśmy się do Q3. Jest progres. No ale sekundę szybciej bym musiał lapa przejechać, żeby jakkolwiek móc walczyć o P1. Oczywiście będę się starał teraz walczyć o P1. Ale raczej jest poza zasięgiem. Jeżeli zejdę do 1.30, będę zadowolony z tego wyniku. Więcej nie będę potrzebował. Dobra. Wszyscy na torze. A więc sprawdzamy, jak to będzie. I jedziemy.
Bardzo ładnie. Fioletowy sektor ze wszystkich, co są na torze. Uwaga. Bardzo blisko ściany. Tam było, ale no zobaczymy. Uwaga, uwaga, uwaga. To może być bardzo dobry czas. Bardzo, bardzo, bardzo dobry. 1:30 300. Poprawiliśmy się względem poprzedniego Q2 o sekundę. Wow. Oh, trochę stres. Nie będę wyjeżdżał, będę zadowolony z tej pozycji, na której będę startował. Nie ma co ukrywać. Jakby Leclerc mnie wyprzedził, ale nie. Opuść sesję. Jak skończymy, tak skończymy. Mi to wystarczy.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Czwarte miejsce.
Leclerc, Perez, and Carlos Sainz.
Elegancko. Dziwnie widzieć Astona Martina w środku, ale who cares? Who cares? Naprawdę who cares. Dobra. Także tak, tak, tak i wyścig. Dobra. Zmniejszamy trochę paliwo i startujemy. No, starty to nie jest rzecz, która najlepiej mi wychodzi w tym F1. Także teraz pozostaje nam walka o pozycję, ewentualnie utrzymanie tej i dojechanie w punktach. I to w sumie tylko tyle. Ale udało nam się Ricciardo wyprzedzić, ale odzyska tą pozycję bardzo szybko.
Ale Ricciardo bardzo wolny jest w porównaniu z resztą botów.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Kurde, będzie... No dobra, nie no, palę ERS, bo muszę ich dogonić. Mam wrażenie, że nie wiem, w tym F1 na początku sezonu, znaczy na początku jak wyszło, to Ricciardo było wiele, wiele szybszy. A teraz tak gubi tempo, że aż szkoda gadać. Prawie mieliśmy kolizję z Hamiltonem. Wyprzedzamy Russella.
Good job. Nice overtake.
I jedziemy dalej. O wiele lepiej mi się jeździ po tym torze niż po Bahrajnie, naprawdę. O wiele, wiele, wiele lepiej. Palimy ERS na wyjściu. I gonimy.
DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Overtake na Alonso. Lekki lock-up z mojej strony też był. I gonimy Red Bulle. Czyżby Red Bulle ze sobą walczyły? Tak, będą ze sobą walczyć. Dobra. Mamy inside. Lekko przyblokowaliśmy Verstappena, ale trudno. Dobra. Zużycie 22%. Mocno przednie opony zużywam. I chyba spróbuję wyprzedzić Pereza na tej prostej.
Okay, clear.
Yellow flag, ale to za nami. Liczmy na brak safety cara. Magnussen odpada z wyścigu. Stanął w bezpiecznym miejscu, także wydaje mi się, że to mechaniczna awaria była. Dobra, ale nas to nie obchodzi. Interesuje nas podium w tym wyścigu.
Right, keep pushing. You're gaining on the car ahead.
Wiem, że gainuje. I straciłem dwie pozycje właśnie.
We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
Perez lekko zlokkapował, było widać ten dym z jego lewej opony. A więc pitujemy na tym okrążeniu.
Understood. Stopping this lap.
O, dobra. Może się uda. Zobaczymy, ile uda nam się... Czy uda nam się zrobić dobry pit stop? Uwaga.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Może coś z tego będzie. Dobra, będziemy wyprzedzać Pereza. Może się uda. Zbliżamy się bardzo szybko. Uda się. Do prawej. Odpuścił walkę.
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
Dobra, gonimy, gonimy, gonimy. Oni biją się o pozycję. Może nam się udać. Nie! Nie, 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 nie. Szybki powrót na tor i jedziemy. Nie, dobrze. A było tak, tak pięknie. Ajajajajajajajaj.
Okay, we've only got 1 lap of fuel remaining.
No, to będzie walka z paliwem. Mamy paliwo na jednego lapa. Lift and coast. Ale sekunda tylko przewagi. Dobra, próbujemy oszczędzić ERS-u. Najwyżej dopalimy coś na sam koniec prostej.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Próbujemy, próbujemy. We can do this.
Dobra, raczej się uda. Ta. Nie, tak wcześnie, znaczy tak wcześnie, tak dziwnie z tym paliwem. Dobra, mnie dogania Russell, niedobrze. Not good, not good. Dobra, tego paliwa to starczy. Łe. Nie wiem, czy on powiedział, że na jedno okrążenie mi starczy. Tak przed końcem tego okrążenia, tak. Ta prosta ostatnia, o tutaj gdzieś. Może tak orientacyjnie? Nie wiem. Mamy to. Widzowie, mamy. P4. Wow. Wow, wow, wow.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Ocon kierowcą dnia. Ładnie. Ale udało nam się. W końcu.
Great effort there from Ferrari to take the victory today.
O, Ferrari zasłużone.
Talk to me, Ants.
Od początku wysokie tempo.
What was it that set them apart from the competition today?
Nie do dogonienia.
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a...
Dobra, wychodź na podium, Leclerc.
Looking at the podium, you can see that red suit familiar to fans across the globe.
Deserved.
A world-class win for a world-class team. Ferrari, do it again.
A, jeszcze Sainz na podium, no tak. Tu mamy dwa Ferrari. Znowu. Wow. Drugi wyścig. Dwa bolidy Ferrari. Powinni ładnie zacząć prowadzić. Szczególnie, że no, niestety, niestety, Perez został bardzo mocno z tyłu przez mały akcydent na torze. Dobra, tam X nas nie interesuje.
Let's see how the drivers' standings have changed. Despite the best efforts of our championship leader, that lead has taken a bit of a knock today.
Pierwsze punkty. I to w dużej ilości.
Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Ocon 9. Nice.
Let's give it to Esteban Ocon. That was a commanding performance today. Very impressive indeed.
Let's move on to the constructors.
Dobra, idziemy dalej. Już teraz zacznę ulepszanie bolidu, a czy wejdzie, dowiecie się w następnym odcinku. Także uwaga. Nie, nie będę chyba jeszcze ulepszyć. No to dowiecie się teraz.
I would like you to do this interview.
Troszeczkę przedłużymy, żeby coś się działo. <laughs> Uuu, 2000 uznania, łe.
The department wants me to pass on their thanks for helping out.
No. No porównanie wyników to wiem, jak wygląda przecież. Dobra, nie mogę nic lepszyć. Lecimy dalej.
Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
Teraz mogę? Teraz mogę. Lecimy w aerodynamikę, no. To nam pozostaje. Wyprzedziliśmy Williamsa. Oby wszystko weszło tego czwartego.
Okay, we've had the new parts go through the fabrication process.
No.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
Jak nowy. Dobra, to nam nic nie zmieni w takim razie. To też nam nic nie zmieni, jeżeli chodzi o czas, w jakim to przyjdzie.
You're not currently in a rivalry. Sooner or later, you'll probably be asked by the media who you consider to be your rival.
No to wiem, że będę miał rywala do wyboru jakiegoś.
Think carefully who you select, as while you will receive acclaim for beating them, you'll lose acclaim if you fail to do so.
No dobra, ładnie. Mamy wszystko. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z F1. Nara!